Witajcie w Mandorii!
Oto specjalna seria filmików, w których jeździmy z operatorami na atrakcjach i zadajemy im pytania.
Poznajcie Mandorię z całkowicie innej strony.
No to jazda! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku No to jazda. Są z nami operatorzy Szymon i Oskar. Chłopaki, co to za atrakcja?
Atrakcja znakomita, według gości jedna z najlepszych tak naprawdę, a my, Dagmara, chcielibyśmy cię dzisiaj zaprosić do tego, żebyś spróbowała. O czym to świadczy?
O, już się nie mogę doczekać tej przejażdżki. No to jazda. Jest bezpiecznie, jestem gotowa.
Jest w 100% bezpieczne.
Nigdy nie byłam bardziej gotowa. O, już się nie mogę doczekać. Zaczynamy.
Zaczynamy.
No to zaczynamy jazdę. Już się nie mogę doczekać. <laughs> Od razu z grubej rury. A w ogóle na jakiej atrakcji jesteśmy?
Jesteśmy na Kilofie. Sama nazwa tej atrakcji powstała od tego, że służy ona do tego, że łupiemy tak naprawdę marmur. Marmur, którym przewozimy, który przywozi Carrara. O Jezu, ciężko się w takich warunkach rozmawia, ale...
No wiem, właśnie to jest ten haczyk.
<laughs>
<laughs>
Ale na tym to wszystko polega.
Czyli kilofem się rozkrusza marmur.
Dokładnie, dokładnie od tego powstała ta nazwa.
Ale super. A później jest przewożony gdzieś ten marmur.
Tak, jest przewożona, to wszystko tak naprawdę się łączy. O nie, masz?
O, chyba kulminacyjny moment.
<laughs> Jest przewożona naszą Carrarą.
Szymon, powiedz mi, a jak rozpoczynasz taki dzień pracy?
Wstaję, przyjeżdżam, mamy odprawę, na której informują nas, na jaką atrakcję idziemy. Jak idę na Kilof, przychodzę tutaj. Później robimy kontrolę bezpieczeństwa, wypisujemy naszą zmianę godzinną w tablecie.
O kurczę.
No i robimy przejazd próbny. Jeżeli wszystko się zgadza, to możemy wpuszczać ludzi.
A powiedz mi, taka w ogóle praca operatora, ile się do niej człowiek przygotowuje?
Słuchaj, to jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ tak naprawdę wszystko to zależy od człowieka. Jedni łapią to bardzo szybko, a drudzy potrzebują trochę więcej czasu, żeby z tym wszystkim się zapoznać, żeby to wszystko tak naprawdę załapać.
No właśnie, bo to procedury bezpieczeństwa, wszystko trzeba znać, bo jednak park rozrywki, bawimy się, ale bezpiecznie musi być.
Tak, dokładnie, dokładnie. Są to bardzo ważne rzeczy, no bo odpowiadamy tak naprawdę za bezpieczeństwo gości.
Teraz zadam ci serię szybkich pytań. Jesteś na to gotowy?
No oczywiście, że tak, dawaj.
Dobra, okej. Wolisz Mandorię za dnia czy wieczorem?
Wieczorem.
Lili czy Raskal?
Raskal.
Lili czy Raskal?
Lili.
Wolisz pizzę czy burgera?
Burgera.
Kilof to jest moja ulubiona atrakcja.
No dobrze, działo się.
O Jezu. Wow.
Ale to była jazda.
Czekaj, pomogę ci, bo na pewno trochę sił straciłaś.
O, dziękuję, jaki dżentelmen.
O matko.
Fantastycznie. Chłopaki, dziękuję wam bardzo za wywiady, za przejazdy, było super.
Dzięki, nam to się bardzo podobało i było naprawdę super i zapraszamy wszystkich, żeby przetestowali nasz kilof.
Było naprawdę super. Dokładnie. Pamiętajcie, jak odwiedzicie nasz park, pierwszą atrakcją zalecamy Kilof. Bardzo fajna atrakcja. Będziemy na Was czekać.
My też dziękujemy wam, że byliście z nami i zapraszamy was do kolejnego odcinka No to jazda.